Jeździmy głównie asfalty, bo tak naprawdę szutry u nas, no w naszym cyklu, no to taka rzecz, no wiesz, masz zabytka, to się nie upala po żwirku, takich rzeczy się nie robi, to jest w ogóle, to tak nie może być.
Nie planowałem w ogóle w tym roku startu w jakichkolwiek rajdach, ale stwierdziłem, że to byłoby zbrodnią, to niedopuszczalne, żeby nie wystartować w tej imprezie, najważniejszej w Polsce, w naszym kraju, jednej z najładniejszych.
Tak naprawdę, kurczę, nie ma takiego gorszego odcinka szutrowego. Szuter, jeżeli jest, to dodaje frajdę zarówno na krętej partii, jak i na długich prostych.
Rajd Polski to jest generalnie no, jakieś tam zwieńczenie marzeń, tak? Dla, myślę, że większości załóg, które tutaj wystartowały.
Kolejne ogromne doświadczenie dla większości moich kolegów, z którymi startuję w cyklu, dlatego, no, że do tej pory wszystkie rajdy historyczne były na asfalcie. Ten pierwszy szutrowy, no to pokaże, gdzie się kończą, a gdzie zaczynają ich umiejętności.
Ktoś może powiedzieć, że mało samochodów, ale mało to jakby nie było w ogóle, albo jedno auto, ale wydaje mi się, że jest tyle już tutaj załóg historycznych samochodów, są ludzie, którzy naprawdę mają benzynę we krwi i poświęcają swoje cenne samochody, żeby pojechać troszkę zniszczyć te samochody od spodu.
Dzień dobry, witamy, pozdrawiamy z Rajdu Polski HRSMP. Piękny rajd, szutry, będzie wesoło.